Witam. Tu Waldek Pawlowski w 27 dniu wyzwania Serwaka. Na wszystkich szkoleniach Harva Ekera powtarzają, że powinniśmy zaangażować się na 100%. Słynne jest jego powiedzenie: jak robisz cokolwiek, tak robisz wszystko. I to ma duży sens. Jeśli działamy w cokolwiek się zaangażujemy, to powinniśmy i to szczególnie jeżeli realizujemy tą swoją pasję, to powinniśmy się w to zaangażować. Powinniśmy pokazać innym ludziom nasze zaangażowanie, że jesteśmy w to zaangażowani na 100%. Też są słynne powiedzenie, że najwyższa energia wygrywa. Tak, najwyższa energia wygrywa. I to obowiązuje i w sprzedaży, i w budowie MLM-u, struktury MLM-u, budowie naszego biznesu, budowie także naszego biznesu, naszego jakiegokolwiek działania. Zaangażowanie jest najważniejsze. Znaczy, oczywiście tamte, o których mówiłem, planowanie, czyli cel, ustalanie celu, planowanie, ale żeby to się ziściło, żeby to zostało zrealizowane, to musi być działanie, musi być zaangażowanie, musi być energia. Bo cokolwiek będziemy chcieli zrobić, zderzymy się z murem. Albo z murem obojętności, albo zderzymy się z krytyką, zderzymy się z tak zwanym życiem. Będziemy poddani próbom. Będziemy poddani próbie, czy rzeczywiście to, o czym mówimy, że jest dla nas ważne, rzeczywiście jest ważne, bo Świat będzie chciał nas przetestować. Świat będzie poddawał nas próbie. Czy my tylko żartujemy sobie, czy my mówimy poważnie, że budujemy biznes, czy jakąkolwiek inne działanie. Nie tylko w biznesie, oczywiście, to nie tylko biznes, bo możemy to być teatr, może to być nasza pasja, sport, hobby, cokolwiek. Będziemy poddawani próbie. Les Brown powiedział to, co bardzo zapadło w moją... Jeżeli będziemy robić to, co jest trudne, to życie nasze będzie łatwe. Jeżeli będziemy robić tylko to, co jest łatwe, to życie nasze będzie trudne. I dotyczy to wszystkiego. Każdej naszej działalności, każdej naszej aktywności. Cokolwiek chcemy zrobić, musimy dać z siebie wszystko. I musimy pokazać światu, że nie żartujemy mówiąc o tym, że to, o czym mówimy, jest rzeczywiście dla nas ważne. Jeżeli tak do tego podejdziemy, to i świat również potraktuje nas poważnie. I nasze wyzwanie, nasz cel też będzie na poważnie zrobiony. Że nie żartujemy, że szczególnie mówimy o pasji. A żeby miało to sens, to musi być to pasja. To musi to być pasja w naszym działaniu. Musi być widoczna. Ta, że, jak to mówią, musi być ten węglik w oku świecący, który pokazujemy światu, że to jest to, że to, o czym mówimy, Że to ma sens. Że to ma sens dla nas. A jeżeli będzie on miał sens dla nas, to będzie miał też sens dla innych ludzi. Ludzie, nie tylko ludzie, ja również wielokrotnie podejmowałem się różnych zadań i później nie zrealizowałem. Czy ty też tak miałeś? Czy też zdarzało ci się, że mówiłeś, że coś zrobisz, a potem tego nie robiłeś? Czy tylko to ja mam takie niezrealizowane cele, pragnienia? Myślę, że każdy ma jakieś swoje cele, które postanowił, a potem odpuścił. Odpuszczanie staje się, jeżeli robimy to zbyt często, odpuszczamy różne rzeczy, to staje się nawykiem. Jeżeli nieodpuszczanie, czyli realizowanie, też staje się, może być nawykiem, więc od nas zależy, który nawyk będziemy realizować. No, ale lepiej, jeżeli byśmy dla ciebie i dla mnie, lepiej będzie, jeżeli będziemy robić nawyk, że nie odpuszczamy. I tego życzę sobie i tobie tego życzę. Nie odpuszczajmy i działajmy na 100%. Do jutra, cześć!